Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj z bardzo ciekawego miejsca, ale zanim Wam powiem, gdzie jesteśmy, to pamiętajcie, subskrypcja, łapka w górę i dzwoneczek, żeby nie przegapić ciekawych materiałów. No więc jesteśmy w Poznaniu na Międzynarodowych Targach Motoryzacyjnych, na największej tego typu imprezie w tej części Europy i mamy zamiar Wam pokazać, co tutaj się dzieje, także zapraszamy na relację. Dobra, już na samym początku naszych targów mamy McLarena. Sami zobaczcie, jak to coś wygląda.
To auto, no.
Dotarliśmy do pawilonu numer 6. Tutaj, co tutaj się dzieje, to jest po prostu niesamowite. Same super bryczki. Musicie to zobaczyć, Kamil, ogrywaj te auta. Widzieliście to na samym początku, żółta Ferrarka, potem zielone, co tam było, Porsche GT3, Lambo, no coś pięknego. Zobaczcie, tutaj jest naprawdę dla każdego coś fajnego. Można się przejechać na symulatorze Nürburgringu. Tutaj zobaczcie, co można zrobić na samochodzie. Folie ochronne, Riva Shields, ale zobaczcie, jak te auta się mienią. I ten Nissan GTR, masakra. A tutaj zobaczcie, mamy stanowisko chińskiego wystawcy. To ma być konkurencja dla Mercedesa. No prezentuje się to całkiem nieźle. Elektryki. Aston Martin DB12, to już jest 12. odsłona słynnego Aston Martina w kabriolecie. Ciekawe, czy kolejny James Bond będzie jeździł tym samym samochodem. Dotarliśmy do miejsca, w którym panowie pokazują, jak się okleja foliami PPF. Tutaj widzę PPF Expert. Ja za bardzo się na tym nie znam. Tutaj mógłbym poprosić o jakiś komentarz, na przykład Sebastiana Stańczyka z Perfect Cars lub Michała Barańskiego z All Type Detailing, żeby się wypowiedzieli na ten temat. To jest ich działeczka. A tu zobaczcie, mamy Nissana GTR-a 1200 koni. Na ostatnim naszym filmie Sebastian mówił o swoim S3. Tam było, zdaje się, 470 i były osiągi tamtego auta. Jeżeli możesz podejść, Kamil, zobacz, tam Stefan mówił od 0 do 100 chyba 3 czy 4 sekundy. Tutaj jest 2,4, a od setki do 200 3,3. U Stefana było, zdaje się, 8.
Ale to zupełnie nie te samochody. A tutaj mamy taki piękny samochód, dwuosobowy, idealny, prawie rodzinny. Można jechać na wycieczkę w góry, tylko gdzie bagaże schować, prawda? Zobaczcie na ten dach, na bagażnik dachowy. Nawet w takim sportowym Lambo da się załadować bagaże. Da się? Da się. Skorzystaliśmy z gościnności stanowiska Kubaj Design. Zobaczcie, jak zrobiony jest Lambo Aventador. Ta folia mieni się po prostu w świetle. No cukierek taki zrobiony, powiedziałbym. Zobaczcie tutaj z tyłu ten silnik centralnie umieszczony. On naprawdę, jak to mawia klasyk, robi wrażenie. Najgorsze są słupki oczywiście, no i tylne błotniki, nie? No bo tam no, to jest wszystko zabudowane.
Ile jesteś w branży już w ogóle? Ile to robisz?
15 lat.
15 lat, o kurde.
Tak.
A ty skąd jesteś w ogóle?
Sosnowiec. Słuchajcie, a o tym samochodzie już chyba zostało powiedziane wszystko i przez samego właściciela, i opisane w internecie. Na pewno nie wiecie, o co chodzi. Zobaczcie, Omega Kickstera. Jest coś, czego na pewno nie naprawimy i to jest właśnie ten McLaren. Zobaczcie na jego maskę i co tu się w ogóle wydarzyło. Tego nie wyprostujemy. Pamiętacie ten znaczek? Historia polskiej motoryzacji. Zobaczcie, jak to wygląda odrestaurowane. Widzieliście to już na TVN-ie, Turbo, ale u nas też możecie zobaczyć. Hyundai pokazał tu na tych targach chyba najszerszą gamę swoich pojazdów. No i oczywiście najwięcej elektryków. Co wam to przypomina? Ciekawe, co to za samochód. To już nie jest Honda. Przed nami to, co najważniejsze u Hondy. Czerwony znaczek i Type R.
Targi targami, pokazy pokazami, ale trzeba pamiętać też o najważniejszych rzeczach i jest tutaj też takie stanowisko, pierwsza pomoc, co należy robić w przypadku wypadku. Nawet nie czuję, jak mi się rymuje. Także nawiązując też do naszego ostatniego filmu odnośnie zwracania uwagi na zdrowie, jest tutaj też i taki aspekt. Słuchajcie, oprócz tych wszystkich pięknych nowych samochodów elektrycznych i jakichś tam nowinek, które tutaj możemy zobaczyć, są też stoiska, na przykład tak jak tutaj Automobil Klubu Wielkopolskiego. Zobaczcie na tą piękną Warszawę. Pięknie odrestaurowana, ale muszę Wam powiedzieć, akurat to miejsce przynosi mi pewien pomysł, który rodzi się w naszych głowach już od jakiegoś czasu i mam nadzieję, że będziemy mogli Wam coś pokazać, ale żeby to zobaczyć, to będziecie musieli obserwować nadal nasz kanał. Także ja Was zapraszam, aby zobaczcie sobie to piękne autko. My powoli będziemy kończyć naszą dzisiejszą przygodę z targami motoryzacyjnymi w Poznaniu. Pokrótce chciałbym podsumować to, co tutaj zobaczyliśmy. Przede wszystkim bardzo dużo bardzo fajnych, ciekawych samochodów. Co da się zauważyć? Pojawia się bardzo dużo marek chińskich i koreańskich elektryków, ale pojawiły się również stare, klasyczne samochody, takie jak Warszawa, którą Wam pokazaliśmy na tym filmie.
Mam nadzieję, że jednak silniki spalinowe zostaną z nami na dłużej, nie, że elektryki ich nie wyprą całkowicie. W części detailingowej targów mogliśmy zobaczyć bardzo dużo, dużo super samochodów oklejanych foliami PPF, jakimiś tuningami. Także tam naprawdę było na czym zawiesić oko. Oprócz oczywiście samochodów, co mogliśmy tu jeszcze zobaczyć? Całą halę wystawową motocykli, sprzętów do motocykli, a także skutery wodne, kłady, kanamy. Generalnie można powiedzieć, że każdy znalazłby tutaj coś dla siebie. Na pewno coś ciekawego, gdzie może się zatrzymać, obejrzeć i dowiedzieć ciekawych informacji. Dodatkowo udało nam się nagrać bardzo fajny materiał odnośnie pierwszej pomocy po wypadku. Wydaje mi się, że będzie to zupełnie osobny film, nie relacja tutaj z tych targów, tylko zupełnie osobny film. I w tym miejscu chciałbym bardzo podziękować pani Dorocie Bednarczyk z Fundacji Motopomocni, która pokazała, razem ze mną przeszkoliła właśnie tą pierwszą pomoc, powiedziała, co jest ważne, bo pamiętajmy, uczyli nas tego w szkołach, ale potem tego nie powtarzamy, zapominamy, zmieniają się te wytyczne dotyczące pierwszej pomocy i trzeba o tym przypominać. Dlatego bardzo fajny materiał. Tak jak mówię, myślę, że będzie on osobnym filmem i dlatego zapraszamy Was do subskrybowania i oglądania naszego kanału, bo będzie więcej takich fajnych materiałów. Udało mi się także chwilkę porozmawiać z Krzysztofem Garczyńskim oraz Piotrem Jamroziem, za co bardzo dziękuję. A teraz w tej chwili za mną na scenie możecie usłyszeć Kickstera. Także naprawdę tu jest wielu fajnych ludzi ciekawych. Warto tu przyjechać, zobaczyć, co tutaj się dzieje. Zapraszam wszystkich i zachęcam do oglądania naszego kanału. Także cześć, trzymajcie się.